Siemanko, ja jestem Ali Minion i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku sobie pobudujemy jak zwykle nasz dom, ale chyba już go skończyłem. Patrzcie, jakie zmiany naszły. Sami ten, to patrzcie, tu mamy wyższe pięterko, tutaj nie wiem, co zrobimy, może jakiś pokój.
O, ale fajna lama! Ło, czyja to?
Mam... Co? Kto to powiedział?
Ho, ho!
Ej, kto tu jest?
Dobra.
Halo, czy coś tu jest w moim pokoiku?
O nie, o nie, o nie. Szybko chowam się.
Majni? Jakiś nick Majni, co? Chwila, chwila, co jest grane? Aaaa!
I co ty? A, uciekam stąd! A!
Majni, co ty tu robisz na moim świecie?
A!
Wracaj!
Co ty ode mnie chcesz? W ogóle, kim ty jesteś?
Co ty tu robisz? Ali Minion.
Serio?
Tak, to jest mój świat, przecież mnie oglądasz. Au.
No przecież cię oglądam i nie bij mnie.
Czemu ta lama chce popełnić samobójstwo?
Fajny piekarnik.
I dlaczego tu nie ma płotków tutaj, gdzie miały być?
Skąd mam to wiedzieć? To jest twój dom.
Więc tak, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i ze mną jest Majni.
Siemanko!
Moi drodzy, to jest dla was właśnie niespodzianka, którą ukrywaliśmy. Majni będzie teraz ze mną czasami grał, nie zawsze, ale często. Prawda, Majni?
Tak jest! Także czekajcie chwileczkę, ja idę po ładowarkę.
Tak. Wow, moje lamy prawie wyszły. Moi drodzy, ej, może Majniego da się wziąć na smycz? Aj, nie da się. I zrobimy mu trolla? Ej, dawaj, zrobimy Majniemu trolla.
Jestem.
Oj, dobra.
Co tam?
Majni!
No?
Mamy problem, bo chyba wszystkie villagerowie mi zginęli.
Serio?
Tak, no patrz, nie ma nikogo tutaj. Nawet jak wejdziesz do domku, nie ma nikogo. Będzie problem, będziemy musieli znaleźć ich.
O, a tutaj byłeś w tym domku?
No.
Tu jest skrzynka.
Otwieram ją.
O, sadzonki.
Weź sobie. Więc moi drodzy, Majni będzie teraz ze mną grał, a w dzisiejszym odcinku będziemy urządzać mu pokój i po prostu, no, odcinek z nim. Patrzcie, jaki ten dom wygląda teraz tak. Tutaj będzie trzeba poprawić z tej strony, bo to nie wygląda najładniej na świecie.
No, troszeczkę wygląda, jakby ściana miała się zawalić za 15 sekund.
No właśnie. Ale tak, w dzisiejszym odcinku zrobię Majniemu pokój, więc chodź Majni.
Znaczy, nie dokończymy go do końca, tylko tak po prostu taki prezencik.
Chodź Majni do lasku i musimy pozbierać trochę drewna w tej chwili. A w następnym odcinku...
Ali, a mógłbyś zrobić na chwileczkę cięcie?
Więc widzimy się, moi drodzy, po malutkim cięciu.
Cięciu.
Dobra, moi drodzy, jesteśmy po cięciu. Ja tutaj zbieram teraz sianko dla Majniego, żeby miał co jeść.
<laughs> Jak to zabrzmiało?
Siano. Siano.
Siano, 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 haj.
Majni, weź co? Jakbym cię mógł prosić o zebranie drewna na nasz dom i na twój pokój trochę, zaraz ci pomogę.
Okej, a jakiego drewna? Dżunglowego?
No tak, bo to ten cały dom jest z dżunglowego.
Okej, a dałbyś mi jakąś siekierkę?
Nie mam.
O, pandzia! Siema. Nie będę bić pandzi, bo nic nie zrobiła przecież. Nie wolno bić bezbronnych zwierząt.
Tutaj uważaj, bo tutaj często jest taka wiedźma, która mnie ciągle zabija. I zaraz zostanie ode mnie
Piszczel. <laughs> Przepraszam, to by źle zabrzmiało. Dostanie w główkę i się nauczy.
No.
Jak się nauczy, że się subskrybuje Majniego i Aliego Minionka.
No. A ten dom, na ile oceniasz ten domek?
No 9 na 10, bo dodałbym coś jeszcze, wiesz?
No dodamy jeszcze. Jeszcze farma tam będzie na tym jednym pięterku.
O, idę nakarmić pandzie, bo bambusy znalazłem.
Dobra, moi drodzy.
Chyba że nie mogę nakarmić pan.
No możesz przecież, po to one są. Potem te wszystkie pandy zrobimy dla nich tutaj miejsce, ale nie w domku, bo nie ma miejsca w domu na wszystkie zwierzęta. Na dworzu zrobimy im jakieś ładne, przytulne miejsce i patrz, Weź kucaj, patrzcie, jakiego baga mamy. Mai po prostu ma super moc i patrzcie. Cool. Pff, ta panda.
Jedź.
Ej, patrz na to, ej, patrz na to, ej, patrz na to.
Ujejku, jaki słodziaczek.
Panda. Pokaż na hala. Jezu. Ej, pokaż na hala. A wiesz, że pandy jedzą chyba ciasta?
Serio?
No.
Będę karmić tą pandę, dopóki nie będzie gruba.
<laughs> Jak to brzmi.
Dobra, po prostu wrzucę jej wszystkie bambusy. W ogóle ciekawe jest to, że pandy umieją na przykład niszczyć bambusy i sobie jedzą. Wiedziałeś o tym?
Nie.
Że pandy niszczą bambusy sobie i jedzą same?
Nie wiedziałam o tym.
Ale to długo trwa akurat.
Stawiamy coś, co mieliśmy stawiać w poprzednim odcinku.
Czyli? Ha. Dzwon. Tylko wiesz co ja, Ali? Masz jakiś kilof czy coś w ogóle?
Mam.
Aha, a masz jakiś magazyn ze skrzyneczką? Bo...
Nie, będziemy robić magazyn.
A masz skrzyneczkę chociaż jakąś, czy...
Potem. Nie. Masz, zrób. Masz tu drewno. Wrzucam ci.
Skrzynkę?
Nie, drewno.
Okej.
Nie! Lama, tylko nie uciekaj, proszę! Te czarne sny, czarne sny. Nie, no, kiedy się spojrzałeś, to uciekło, jakie chamstwo!
Zobaczysz na odcinku.
Widziałem przecież.
Czarne sny, czarne sny, jak ono się tak kopiło, to było takie straszne. No, przypał, bo w tej wiosce na...
Jak się dzieli drewno? W sensie... Tak. Pyk.
Musisz, nie, musisz patrz. To się robi nie. Patrz, jak jest w połowie, co nie? Przytrzymujesz i puszczasz.
Aha. Okej, dobra. Dzięki. Dobra.
Ale...
Chciałem się tylko nauczyć, nie?
No.
Skrzynkę, tak?
Ale patrz, bo możesz też tutaj robić. Crafting i ten.
Tak, tylko ja bym chciał skrzynkę zrobić, wiesz? Oj kurde. Oj, trochę mi ekran.
Ej, bo przypał, bo naprawdę tu nikogo nie ma w tej wiosce. Wszyscy mi już poginęli.
Nie, jest jeszcze jeden villager.
Serio?
Mhm. Nie widziałeś go na filmie?
O, łóżko mam dla ciebie. Nie.
Aha.
Dobra, mam dla ciebie łóżko już. Zarąbałem jednemu. Mam kompostownik, biorę go. <laughs> Wszystko.
Nie, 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 bo już jakiś villager.
Jak?
Ała, przeciąłem się szkłem. A, no.
Żywo?
Mhm. Naprawdę.
Wszyscy łapki w górę dla Majniego. I ten łuk się odnawia. Chyba.
Nie. Żeby się odnawiał, to musi mieć niezniszczalność i naprawę, wiesz? Bo ja się dobrze znam na zaklęciach.
Łaza.
A wada kadabra.
Ła. Ła.
Mi się telefon już przybliża.
Ej, jak ten dom wygląda z daleka, patrz.
Jak góra jakaś.
Ten dom jest chyba największy ze wszystkich.
Domów na świecie.
Ogólnie. Pierwszy raz taki dom zrobiłem. Jeszcze dziwię się, że mi się chciało.
Kurczę, trochę mi ekran lata i nie wiem, czy się zaraz przez przypadek czegoś nie rozwalę. Kurde, nie mogę wyjść. Kurde, oj sorki, ale trochę... Kurde, o nie, tu to pies jest! Halo, pomocy!
Superman pomoże ci.
Nigdy.
Zabiłem go. Ja coś dostałem chyba z niego, nie.
Nie, nie dostałeś.
Albo go łóżkiem biłem twoim.
<laughs> Zapraszam.
<laughs> Będziesz teraz czuł jak do pielca. Łóżko.
Nie chcę go.
Musisz gdzieś spać. Ej, chodź za mną. Widzisz mnie? Idziemy tam. Za chwilę.
Czemu?
Patrz, widzisz to miejsce?
Ale ja nic nie mam.
No to zaraz ci dam kilof, patrz.
Czekaj, wyjdę na kucaku. Tylko nie zrzuć mnie, proszę. A to jest drewno. Akacjowe drewno tam jest.
No bo ja się wtedy budowałem, bo spadłem.
Aha.
Uwaga, przez przypadek bym cię zwalił. <gasps> Melony!
Ja skaczę. Tutaj kawałek. Wow!
Ali, znalazłem melony.
Ej, pa, gdzie jestem? Ła!
Ali, znalazłem melony.
Jak spadnę, powiedz mojej mamie, że ją kochałem. Nie!
Ale ty nie masz mamy. <laughs> W sensie chodzi mi, że w Minecrafcie nie masz mamy, nie?
No.
O to chodzi.
Oj, jaki ten kejf jest mocny. Się tutaj znajdę złoto jakieś. Ja tutaj żelazo chcę wykopać, żebyśmy mieli. I tu jest wysoko. Moi drodzy, musimy się dobudować, prawda, Majni?
Mhm.
Napiszcie, czy ta niespodzianka jest dla was fajna, że z nim nagrywam odcinki teraz.
Wow.
Tylko... Ej, powiedz mi, gdzie jest to żelazo?
Które?
Bo tutaj gdzieś jest żelazo.
To chwila, okej?
O, jest tu!
Bo zbieram drewno. Chwilę. Szukam.
Ej, weź drewno, no! Weź dużo drewna i skacz do mnie, bo ja mam dużo żelaza, więc sobie zrobimy ten. Przepalimy.
Ale ja nie mam kilofali.
No to ja ci właśnie zrobię, tylko weź drewno ze sobą jakieś.
No, dobra.
I wtedy skacz na sam dół. Ja też skaczę za chwilę. Tam jest woda, więc... Okej, robię parkura. Jak uda mi się łapka w górę tam przeskoczyć.
W sumie można... <laughs>
O, patrz, gdzie jestem? Prawie zginąłem. Nie.
Oj, noc się robi.
Jestem zły. Ej, czy tutaj dam radę? Jak tutaj to łapka w górę chociaż, patrzcie. Uf, jak myślisz?
Myślę, że dasz radę.
Łapka w górę.
Yes.
Teraz tam, czy jak dam... Ej, nie, tam nie dam rady na stówę. Bo boję się, że zginę. Bo mam mało życia.
Aleluja! <laughs> No.
Skoczyłeś? Gdzie jesteś?
Na samym dole.
O, jestem przy lawie. Ła! Dobra, jestem na samym dole. Ej, lapis! Ej, bo ja spadnę zaraz na sam dół. Masz jakiś... Ej, złoto! Mamy złoto.
Fajnie.
Ciekawe, czy diaksy znajdziemy.
O, jestem na <gasps> jakiejś platformie, gdzie jest lawa.
Ej, stary, mam przypał, bo ja nie wiem, gdzie się poruszać. Mam problem pomocy. Nie mam gdzie stawać.
Spokojnie.
Gdzie jesteś? Ty zginąłeś?
Nie, tylko muszę zablokować lawę. Wiem, że jestem głupi, bo robię to drewnem, ale to drewno się nie spaliło, ta lawa znika.
Ej, właśnie tą wodę zamuruj.
Nie, lawę! A jak wyjdziesz stąd?
No, podbuduję się jakoś.
Ja muruję tą lawę, żeby nie podpalił się stąd.
Wyjdziemy, spokojnie, zginiemy, bo my chyba mamy zachowane EQ chyba.
Nie, byś musiał cheaty włączyć wtedy. Żeby mieć zachowany ekwipunek.
To sobie włączę.
<laughs> Nie. Dobra, zablokowałem już dużo, dużo wody. Źródeł wody, ale tego nie. Już tam lawa się blokuje, widziałeś? Żelazo mam! Zobacz.
Tu i tu.
No widzę, tylko mam problem. Ej, patrz!
Spokojnie, ta lawa się blokuje.
Ej, mamy ten!
Spokojnie.
O, mam klocek, na którym mogę stanąć w końcu jest. Tą wodę muszę zamurować trochę.
Dzięki.
Żeby chodzić po tym obsie.
Dobra, to ja cię zamuruję. Bo ja jestem lepszy. Proszę.
Jak zamurować tą wodę?
No już muruję ją.
O, i patrz, będzie tutaj sam obsydian i będziemy mogli łazić nieźle. No i tak to trzeba. Tu coś jeszcze blokuje się. A, bo tu jest ten, płotki. Tak?
Co?
No to są płotki, bo woda przez to wycieka, widzisz? Przez te płotki tutaj. Bo to są płotki i ta woda wycieka jakby.
Oj, ali noc jest, a mi ekran świruje. Tu jestem wilkołakiem, czy co, że mi ekran świruje? Halo. O, stary, zaraz do lawy wlecę!
Zamurowałem całą wodę.
O, ja tam chciałem skoczyć!
<laughs> Coś zginął. Skacz do tej drugiej.
Ale nie muruj jej.
No.
Nie, nie, bo bym spadł na obsydian.
Ej, do tej małej dasz rady?
Mhm. Auć.
Nie dasz rady.
Dałem radę.
Gdzie jesteś? A tu.
Tu. O,
Siema. Uwaga! Chodźmy. Chodź za mną.
o, redstone!
Nie damy rady spaść. Nie da się tu spaść, stary. Bo to nas popchnie do tego. I tak do obsydianu.
Czekaj, stop. Stop, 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 stop. Nie poddam się, poświęcę.
Masz drewno? Żeby zrobić żelazne kilofy?
Mam.
Bo musimy. Weź zamuruj tę wodę. Bo ją się da.
Czekaj, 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 żebym do lawy nie wpadł.
Ej, dam radę zamurować. Czekaj. Zamurowałem.
Okej.
Kawałek tylko. Pff, to jest jeszcze drugi.
Ale nie zamurowałem, tylko stawiasz bloki. O! Okej. Zmarnowałeś nasze hajs, siano, siano.
Siano, siano. Ej, siano się chyba pali, patrz. Postawię je. I się podpali chyba.
Podpali się no, na stówę. Podpali się? Tak.
Ej, to jest jedyne piętro?
Nie wiem. Nie ma tutaj kordów. Ej, co jest?
Bo tu jest złoto i lapis.
Ej, czemu to siano się nie pali? Ej, no szybciej się deska podpaliła.
Siano też się pali chyba.
Siano, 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 hajs.
Chodź za mną. Patrz.
Wstaję rano.
Patrz.
Nie, tak.
Widzisz ten lapis? Bierzemy go. Lapis, lapis, lapis.
Nie! Do lawy wleciał.
Mam jeszcze tutaj.
Dawaj, stary. Szybko. Jak będzie się palić, to
Ten odcinek będzie się nazywał Wyprawa do kopalni z kuzynem.
Nie, ten odcinek będzie... Nie, nie, nie. Ten odcinek będzie się nazywać Niespodzianka dla was.
Niespodzianka po prostu.
No.
Bo dla was to mam 8 tego, masz drewno, mówiłem ci.
Ja ciągle będę gasić to.
Stary, masz drewno.
Tylko żebym cię nie wrzucił.
Rzuć mi drewno.
Mam. Nie, ale to chodź, bo jeszcze do lawy wrzucę. Szybko, żeby się palił. Całe?
Mhm. Bo muszę crafting zrobić. O, ja też mam trochę drewna. Z tamtego spoko.
Ja idę się napić.
To widzimy się po małym cięciu.